Jedno miejsce w Szwajcarii, raczej dla kobiety, bo to prosta pomoc na gospodarstwie z warzywami i owocami, takimi jak maliny, no i pomoc w porządkach domowych, w utrzymaniu gospodarstwa. Po zakwaterowaniu, wyżywieniu i tak dalej zostaje Ci tysiąc osiemset franków szwajcarskich netto, gotowizny, którą możesz zrobić co chcesz. Żadnych dalszych kosztów. Zaraz będzie mało, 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 mało. Pokażcie wszyscy, ile Wam zostaje po wyżywieniu i po opłaceniu zakwaterowania. Dziękuję za uwagę. Daniel Bała. Em, zakres obowiązków, no to proste prace fizyczne przy gospodarstwie z warzywami i owocami, między innymi mają maliny. Trochę em, niemieckiego, gdybyś umiała, super, czy tam umiał. E, prawo jazdy kategorii B jest wymagane. To zrobić zakupy, coś prostego załatwić. Jeżeli jesteś zainteresowany albo zainteresowana tą ofertą pracy, no to zachęcam, zostaw komentarz tutaj pod tym nagraniem albo po prostu tu, gdzie widzisz to nagranie, napisz do mnie wiadomość prywatną. Postaram się jak najszybciej odesłać, podesłać Ci detale i będziemy działali. Pisz, jaka to miejscowość, będzie nam wszystkim łatwiej, a miejscowość to Mosen w Szwajcarii pod kodem pocztowym sześć dwa dziewięć pięć. Jeżeli nie jesteś zainteresowany taką ofertą pracy, no to może udostępnisz to nagranie, zaobserwujesz, zobaczysz inne nagrania, wejdź sobie na naszą stronę. Nie chcesz się przepisywać, to wejdź w mój profil i tam masz link klikalny, żeby przejść do pozostałych ofert. Możesz też do nas napisać na WhatsAppa, tu masz numery. Ja i Ada odpisujemy codziennie, staramy się jak najszybciej, nie zawsze nam wychodzi, mamy dużo wiadomości. Dzięki i do następnej oferty, cześć!